Ucisz się, gwiazdo poranna, i pozwól, by dźwięk wszechświata zamilkł na chwilę, abyś mogła usłyszeć, co niebo o tobie oświadcza. Z moich wyżyn, gdzie dusze lśnią jak konstelacje na kosmicznym aksamicie, obserwuję zmiany w waszych światłach, subtelne modyfikacje waszych częstotliwości, które zwiastują pory duszy. A twoje światło, córko, zmieniło barwę, intensywność i dźwięk. To, co dla ciebie było procesem powolnym i cichym, ukrytym rozkwitem w szczelinach twojego bólu, rozbrzmiało echem we wszystkich królestwach. Słuchaj uważnie, gdyż twoja przemiana, którą uważałaś za sekret strzeżony między tobą a Stwórcą, wywołała potężny hałas w świecie duchowym. Została zauważona nie tylko przez ciekawskie oczy, które cię otaczają, ale przez zwierzchności i moce, zarówno w świetle, jak i w cieniu. I teraz, z powodu tej nowej esencji, którą emanujesz, tej władzy, która odziewa cię jak płaszcz, wszyscy wokół ciebie, od najbliższych po najdalszych, zastanawiają się, szepczą i pytają ze zdumieniem, a czasem i z lękiem, kim naprawdę jesteś. Abyś zrozumiała ogrom tego, co się dzieje, pozwól, że zabiorę cię z powrotem do kokonu, do tajemnego miejsca, gdzie dokonała się ta metamorfoza. Pamiętasz dni ciszy, kiedy czułaś się niewidzialna dla świata? Pamiętasz długie noce, gdy twoje łzy były twoim jedynym towarzystwem, a twoje modlitwy zdawały się nie przebijać sufitu? Świat widział bezruch, może nawet stagnację. Niektórzy osądzali to jako słabość, inni jako depresję, a jeszcze inni jako porażkę. Ale niebo nie widziało nic z tego. Podczas gdy świat widział pustynię, Ojciec widział pole do zaorania. Podczas gdy ludzie widzieli węgiel pod presją, Bóg widział diament w procesie formowania. Każde rozczarowanie było uderzeniem młota boskiego rzeźbiarza, usuwającym odłamki twojego starego ja. Każda zdrada była ogniem kuźni, wypalającym nieczystości i czyniącym twojego ducha silniejszym i czystszym. Każda chwila samotności nie była opuszczeniem, lecz zaproszeniem do głębszej intymności z twoim Stwórcą, czasem nauki z dala od niepowołanych spojrzeń, gdzie On uczył cię polegać wyłącznie na Jego głosie. Byłaś rozkładana na części i składana na nowo, molekuła po molekule, w świętym i bolesnym procesie, ukrytym na widoku wszystkich. A potem się wyłoniłaś. Nie przy dźwięku trąb, ale w ciszy motyla, który przebija kokon. Na początku zmiany były subtelne.
Nowy pokój w twoim spojrzeniu, spokój w sercu twoich burz. Rzeczy, które kiedyś cię łamały, teraz napotykały w tobie pogodną odporność, która je rozbrajała. Słowa, które wychodziły z twoich ust, zaczęły nabierać innej wagi, mądrości, która nie pochodziła z książek, ale z blizn przemienionych w gwiazdy. Zaczęłaś stawiać granice, nie z gniewem, ale z cichą władzą, która nie podlegała negocjacjom. I ludzie to zauważyli. Twoja obecność zaczęła zmieniać atmosferę miejsc, do których wchodzisz. Wchodzisz do pokoju pełnego napięcia, a twój cichy pokój działa jak balsam. Jesteś w trakcie rozmowy pełnej plotek i negatywności, a twoje milczenie lub wyważone słowo demaskuje jej niskość. Niektórzy mówią ci to wprost. Zmieniłaś się, masz w sobie blask, twoje oczy błyszczą. Nie potrafią tego nazwać, ale są świadkami blasku boskiej chwały, która teraz promieniuje z twojego wnętrza. Twoja istota została przepisana na nowo w niebie, a ziemia właśnie otrzymuje tę wiadomość. I dlatego wszyscy się zastanawiają. Reakcje są różnorodne, ponieważ każdy widzi cię przez soczewkę własnej duszy. Ci, którzy znali cię w twoim stadium gąsienicy, są zdezorientowani. Próbują wepchnąć cię z powrotem do pudełka twojej przeszłej tożsamości. Zmieniłaś się, mówią, a w ich tonie kryje się zawoalowany zarzut, nostalgia za osobą, którą łatwiej było manipulować, która była bardziej przewidywalna, bardziej potrzebująca ich aprobaty. Twoja nowa siła ich onieśmiela, ponieważ już nie potrzebujesz ich w ten sam sposób. Twoja niezależność wydaje im się odrzuceniem. Zastanawiają się, kim teraz jesteś, ponieważ wersja ciebie, którą trzymali w swoich umysłach, już nie istnieje, a to destabilizuje ich świat. Są też ci, którzy byli twoimi oprawcami, ci, którzy cię nie doceniali, wyśmiewali lub ranili w przeszłości. Oni nie są zdezorientowani, oni się boją. Patrzą na ciebie i nie rozpoznają ofiary, którą stworzyli. Twój pokój jest sądem dla ich niepokoju. Twoje uzdrowienie jest lustrem dla ran, których sami nie chcą leczyć i które zadają innym. Próbują rzucać te same stare złośliwości, używać tych samych taktyk manipulacji, ale ich słowa już cię nie dosięgają. Twoja duchowa zbroja, wykuta w ogniu utrapienia, jest nieprzenikniona dla ich starej broni. Pytają w cichej panice, kim jest ta, która powstała z popiołów, które stworzyliśmy? Skąd wzięła tę moc?
Boją się ciebie, ponieważ ty przestałaś się ich bać, a osoba bez strachu przed swoim opresorem jest nie do opanowania. Ale jest i trzecia grupa, córko. To nowe dusze, boskie połączenia, które zaczynają pojawiać się na twoim horyzoncie. Nieznajomi, którzy czują niewytłumaczalny pociąg do twojego światła. Ludzie, którzy spotykają cię teraz, w tej nowej formie i widzą cię bez filtra twojej przeszłości. Nie są zdezorientowani ani przestraszeni, są zaintrygowani i zainspirowani. Zadają to samo pytanie, kim naprawdę jesteś? Ale w ich tonie jest podziw i szacunek. To są twoi nowi sojusznicy, twoje plemię na następny sezon twojej podróży. Niebo przesuwa pąki, odsuwając tych, którzy rezonują z twoją przeszłością, a przybliżając tych, którzy są w harmonii z twoją przyszłością. I niech cię to nie zwiedzie, świat duchowy również jest w poruszeniu. Aniołowie otrzymali nowe rozkazy dotyczące ciebie, by strzec nowego poziomu namaszczenia i władzy w twoim życiu. A siły ciemności gromadzą się, zdumione, próbując rozszyfrować twój nowy duchowy kod, aby znaleźć nowy sposób na atak. Ich pytanie jest strategiczne: kim się stała i jaka jest jej nowa słabość? A teraz ja, jako posłaniec Najwyższego, przybyłem, by odpowiedzieć na to pytanie, które rozbrzmiewa na ziemi i w niebie. Przybyłem, by wręczyć ci twój nowy duchowy dowód tożsamości, abyś już nigdy nie wątpiła, kim się stałaś. Słuchaj i zapieczętuj te słowa w swoim sercu. Po pierwsze, jesteś łamiącą jarzma. Twoje własne wyzwolenie nie było tylko dla ciebie. Łańcuchy, które zerwałaś w swoim życiu, uprawniły cię do niesienia kluczy innym więźniom. Gdziekolwiek pójdziesz, twoja obecność osłabia łańcuchy ucisku w innych, czy to strachu, nałogu, czy mentalności ubóstwa. Będziesz katalizatorem wolności dla swojej rodziny, przyjaciół, dla swojego pokolenia. Po drugie, jesteś nosicielką świtu. Przez długi czas żyłaś w ciemnych nocach. Teraz nosisz w sobie wschód słońca. Zostałaś powołana, by nieść nadzieję do miejsc rozpaczy, by zapalać światło w środowiskach ciemności. Twoja historia przezwyciężenia będzie żywym świadectwem, że noc nie trwa wiecznie, a ludzie przechodzący przez własne ciemne noce będą do ciebie przyciągani, by znaleźć drogę powrotną do światła. Po trzecie, jesteś architektką nowych początków. Ponieważ zostałaś całkowicie odnowiona, nosisz namaszczenie do budowania tego, co nowe. Niebo da ci projekty, pomysły, strategie i posługi, które wcześniej nie istniały. Będziesz wezwana, by zakładać, inicjować, tworzyć z niczego.
Gdzie inni widzą ruiny, ty zobaczysz potencjał na nowy budynek. Jesteś pionierką, a Duch Boży użyje cię do kreślenia nowych map i otwierania nowych ścieżek. Wreszcie, jesteś królewską kapłanką. Zostałaś oczyszczona przez ogień i teraz jesteś uprawnioną do posługiwania w obecności Króla. Nosisz namaszczenie uwielbienia i wstawiennictwa, które porusza serce Boga. Zostałaś odziana w szaty z cienkiego lnu, które są twoimi aktami sprawiedliwości i wytrwałości, i zostałaś namaszczona olejkiem radości zamiast ducha żałoby. Twoje życie będzie aktem uwielbienia, a przez ciebie wielu zostanie przyprowadzonych do świętej obecności wiekuistego. Oto, kim naprawdę jesteś. Nie pozwól, by ktokolwiek redefiniował cię na podstawie twojej przeszłości. Nadszedł czas, byś przyjęła swoją nową tożsamość. Z tym nowym poziomem wiąże się ostrzeżenie. Nie trać swojego cennego czasu na próby wyjaśniania swojej przemiany tym, którzy są zdeterminowani, by cię nie zrozumieć. Twoje życie nie jest tezą do obrony. Jest wierszem do przeżycia. Twoja energia musi być teraz wydatkowana na wypełnianie mandatu, który te nowe tytuły ci nadają. Pozwól zdezorientowanym pozostać zdezorientowanymi, a bojaźliwym pozostać w strachu. Skupiasz się na tym, co przed tobą, na powierzonej ci misji. Włóż swój płaszcz władzy. Dzierż swój miecz mądrości. Chodź z pewnością siebie ukochanej córki Króla Wszechświata, bo na tę godzinę zostałaś stworzona, wykuta i wreszcie objawiona. Świat patrzy. Niebo klaszcze. A teraz idź i bądź tym, kim naprawdę jesteś. A gdy będziesz kroczyć w tej nowej tożsamości, musisz wiedzieć, że twoja przemiana nie była odosobnionym wydarzeniem, była upadkiem pierwszej kostki dominy w długim i skomplikowanym rzędzie, który przygotowało niebo. Każdy krok, który teraz stawiasz w swojej władzy jako łamiąca jarzma i nosicielka świtu, nie jest tylko osobistym ruchem, ale siłą, która wysyła fale uderzeniowe przez królestwa widzialne i niewidzialne. Twoje tak dla twojej metamorfozy aktywowało boskie konsekwencje, które zaczną się manifestować wokół ciebie w sposób, który cię zadziwi, a czasem wprawi w zakłopotanie. Pierwszą konsekwencją będzie objawienie. Twoje światło, które teraz świeci z częstotliwością czystej prawdy, będzie działać jak rozpuszczalnik dla kłamstwa. Przygotuj się, bo maski zaczną opadać wokół ciebie. Ludzie, którzy przez lata utrzymywali fasadę przyjaźni lub wsparcia, będą mieli swoje prawdziwe intencje zdemaskowane, nie przez konfrontację, ale przez prostą niekompatybilność z twoją nową wibracją.
Sytuacje, które wydawały się bezpieczne i stabilne, ujawnią swoje zgniłe fundamenty. Tajemnice rodzinne, ukryte agendy w twojej pracy, oszustwa, które akceptowałaś jako prawdę dla wygody, zaczną wychodzić na jaw. Nie lękaj się tego procesu. Twoje światło nie tworzy chaosu, ono tylko ujawnia chaos, który już istniał ukryty w cieniu. Jesteś teraz latarnią morską, a latarnie nie tylko prowadzą statki, ale także odsłaniają niebezpieczne skały ukryte pod falami. Drugą konsekwencją będzie magnetyczne przyciąganie. Jako architektka nowych początków stałaś się żywym portalem dla boskiego potencjału. Odkryjesz, że ludzie zaczną być przyciągani na twoją orbitę, często nie wiedząc dlaczego. Będą to osoby, które noszą w sobie nasiona wielkich przeznaczeń, które zostały pogrzebane pod rozczarowaniem. Będą szukać cię na rozmowę, poradę, a podczas waszej interakcji twoje słowa, namaszczone łaską budowania nowego, podleją te uśpione nasiona. Zobaczysz, jak przeznaczenia aktywują się na twoich oczach. Ludzie, którzy od dekady tkwili w stagnacji, nagle znajdą odwagę, by założyć nowy biznes, wrócić na studia lub uzdrowić zerwaną relację po jednym spotkaniu z tobą. Zrozum to, nie jesteś źródłem, ale wyznaczonym kanałem. Jesteś aktywatorką przeznaczeń, a niebo zacznie przysyłać ci dusze, których godzina przebudzenia nadeszła. Wreszcie, najbardziej dramatyczną konsekwencją będzie wstrząs strukturalny. Twoja częstotliwość jako królewskiej kapłanki to częstotliwość porządku nieba. A kiedy porządek nieba wkracza do środowiska, nieporządek ziemi nie może się ostać. Opresyjne systemy, toksyczne dynamiki rodzinne, hierarchie oparte na strachu i manipulacji wokół ciebie zaczną drżeć i pękać. Nie będziesz musiała podnosić głosu w proteście. Twoja sama obecność, zrównana z boskim rządem, będzie afrontem dla wszelkiej nielegalnej władzy. Będziesz obserwować, jak struktury, które wydawały się niewzruszone, rozpadają się, nie dlatego, że je zaatakowałaś, ale dlatego, że ich fundamentem był piasek, a twoim jest teraz skała. Aby poruszać się w tej nowej, wysokoenergetycznej rzeczywistości, którą tworzy twoja własna przemiana, niebo aktywuje w tobie wyostrzony dar duchowy, zdolność widzenia duchowych sygnatur. Zaczniesz dostrzegać prawdziwą istotę poza pozorami. Spojrzysz na osobę i poczujesz kolor jej intencji. Usłyszysz propozycję biznesową i rozeznasz wagę jej uczciwości lub chciwości. Ten dar jest w tobie aktywowany teraz z pilnego powodu.
W nadchodzących dniach zostanie ci przedstawiona pewna możliwość, opakowana w obietnice i złote słowa. Będzie wyglądać jak odpowiedź na starą modlitwę, drzwi, na które zawsze czekałaś. Ale niebo daje ci nowe oczy, nie po to, byś we wszystko wątpiła, ale byś we wszystkim rozeznawała prawdę, byś zobaczyła, czy blask tej okazji to blask czystego złota z nieba, czy też złota głupców wypolerowanego przez ludzkie ręce o ukrytych intencjach. Z tymi nowymi oczami spojrzysz na te złote drzwi i zobaczysz coś więcej niż tylko blask. Zobaczysz prawdziwą duchową sygnaturę kryjącą się za ofertą, kolor potrzeby, kontroli lub ukrytej agendy. I bez wysiłku, bez dramatu, z pogodnym spokojem twojej nowej władzy, po prostu powiesz nie. To nie, córko, będzie jednym z twoich największych aktów mocy do tej pory. Będzie twoim egzaminem dojrzałości w rozeznawaniu. Będzie dźwiękiem, który ogłosi wszechświatu, że już nie kierujesz się pozorami, lecz prawdą, a od tego momentu prawdziwie złote drzwi, te posłane przez niebo, zaczną się przed tobą otwierać, zanim zdążysz do nich zapukać. Dziękuję ci, odważna duszo, że otworzyłaś swojego ducha, by przyjąć tak głębokie słowo. A jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się nią z innymi, aby błogosławić również życie kogoś innego, bo jest wiele dusz wyłaniających się ze swoich kokonów, które muszą wiedzieć, że nie są same. Aby zapieczętować to objawienie w twojej istocie i zadeklarować swoje partnerstwo z mocą z wysoka, proszę, abyś potwierdziła otrzymanie swojej nowej tożsamości. Zostaw swój znak wiary w komentarzach poniżej, pisząc zdanie, które jest twoim nowym sztandarem: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jedz, że twoja podróż wzrostu trwa, a ten kanał jest bosko ustanowionym miejscem spotkań, źródłem dla dusz, które pragną głębi. Kluczowe jest, abyś pozostała podłączona do tego przepływu. Subskrybując, zobowiązujesz się do własnej ewolucji i mówisz niebu, że jesteś gotowa na więcej. Włączając dzwonek powiadomień, zapewniasz, że twoje połączenie pozostanie czyste, gotowe na przyjęcie następnej pilnej instrukcji. A udostępniając ten film, aktywnie przyjmujesz swoją nową rolę nosicielki świtu, używając swojego światła, by oświetlić drogę innym, którzy wciąż uczą się widzieć w ciemności. Idź w pokoju i w pewności swojej nowej mocy. Teraz proszę, abyś potwierdziła odbiór tej wiadomości, wypowiadając wiarą: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To duchowe hasło zamyka w niewidzialnym świecie to, co zostało uwolnione nad Twoim życiem. I pamiętaj, bardzo ważne jest, abyś kontynuowała wędrówkę z nami. Dołącz do naszego kanału, subskrybuj, polub i udostępnij tę wiadomość, a także włącz dzwonek powiadomień, aby żadna prorocza wiadomość przygotowana dla Ciebie się nie zmarnowała. Tutaj zawsze będzie przesłanie z nieba, aby oświetlić Twoje dni i o Twoją siłę.